Siemanko, ostatnio pakowaliśmy paczkę dla Hektora, a tym razem paczkę Hektor przysłał nam. Dość gruba, dość duża. Jedno wiem co jest, a drugie nie wiem co jest. Zaraz się dowiemy.
Także będzie to unpacking dość niespodziankowy. I już się dowiemy, co tam jest takiego.
Otworzymy tą paczkę, w której nie wiem co jest, a potem... Albo nie, pierw otworzymy tą paczkę, w której wiem co jest, a potem otworzymy paczkę, w której nie wiem co jest.
Żeby ten bonus był na końcu. <laughs>
Tak, tak. Bo jestem ciekaw, co on przysłał. Z jednej strony, a z drugiej strony wolałbym jednak mieć to na drugie posiedzenie, bo była zamawiana jedna rzecz, a przyszły dwie.
Tak.
Bo Hektora... O, jest i opis. Witam serdecznie.
O!
Nie wiem, czy mogę czytać. Jest nawet opis, że bonus. <laughs> Okej, dobra. Bonus BGC. Zaraz to przeczytamy. Wy sobie możecie teraz na spokojnie przeczytać.
Tak.
Mam nadzieję, że nie tnę, kurwa, opakowania.
To my możemy zrobić tak, że albo najpierw odpakujemy i potem przeczytamy, albo najpierw przeczytamy i potem odpakujemy.
Nie, no przeczytamy pierw. O, Jezu, co to jest za taśma? Jakaś taka gumowa. Masakra. Bonus BGC.
Bonus BGC, indeed. No, jesteśmy ciekawi, co tam jest w środku.
Dobra, ale pierw otwieramy to, bo to jest rzecz, którą ja sobie zamówiłem i Hektor, powiem tak, ja sobie to wybrałem, a Hektor mi to kupił. I ja mu za to zapłaciłem, wiadomo, nie? Nie jest tak, że Hektor mi prezenty sprawił i to takie nie dość tanie, bo zapłaciliśmy za tą paczkę 100 zł. A to jest dość fajna rzecz. Jak za te pieniądze to jest w ogóle wybitna rzecz.
Teraz są sekundy dla was, żeby spróbować zgadnąć, co to może być.
No nie zgadniecie. To nawet jak to wyjmę, to chyba nie zgadniecie.
<laughs>
Choć czekajcie. Nie, no zgadniecie.
O, to tak powoli, powoli zrób, żeby... O. <laughs>
To jest edycja limitowana Prince of Persia. Księcia Persji. Trylogia, wszystkie trzy części. Stan jest całkiem ładny. Szczerze na zdjęciach wyglądał gorzej. Zobaczmy, co jest z drugiej strony. O, tu jest w ogóle zawartość. Mamy Prince of Persia Piaski Czasu, Dusza Wojownika, dwa trony, plus 400-stronicowy kolorowy poradnik do wszystkich części, płyty DVD, płyta CD z ekskluzywnymi dodatkami, rysunki, tapety, wygaszacze, wiele innych i płyta audio CD zawierająca ścieżkę dźwiękową.
Aha, bo tu są jakby same instrukcje takie.
Tak, do każdej części, no.
Okej. A tu jest instrukcja do...
Dobra. A to jest opis przejścia wszystkich trzech gier.
Tak, tak.
Dobra, rozpakowujemy na fajnych magnesikach.
Okej. Uhuhu.
O, wow, fajnie to wygląda. Szczerze, nigdy tej edycji nie widziałem. Tu jest w ogóle jeszcze opis, co która część zawiera. Widzę, że są po polsku.
To też spoko. A tam chyba był polski dubbing, jak się nie mylę. No, ciekawe.
To wiadomo, w którym roku wyszła ta edycja? Czy to było przy okazji ostatniej części, czy może jakoś tam potem?
Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Nie pamiętam, kiedy to wyszło, szczerze mówiąc. Płytki są jak nowe. Nawet wam nie będę pokazywał, bo wyglądają jak nowe.
No taką najcięższą, można powiedzieć pojedynczą rzeczą jest ten poradnik. To dokładnie jest kompletny poradnik przejścia gry. Obejmuje części, tutaj mamy wypisane właśnie.
No, wszystkie, nie? Trzy. O, dusza wojownika jest troszeczkę porysowana, ale minimalnie.
Tak, o.
Ale się spruszyło to z tego. Ten zamsz niby lekki. Pokaż, jak to wygląda. Dobra, poradnik jest taki, jest w chuj gruby. Jest instrukcja i na rancie jest opisane, w jaką grę gramy. Fajne, kurde, zajebiste.
Te strony są w ogóle takie śliskie.
No, znaczy, no, jak z papieru kredowego. To nie jest zwykły papier taki normalny.
Mhm. I tak się błyszczą, jak są pod światłem.
Ale fajna ta instrukcja, naprawdę mega spoko. Zajebiste. Kawał księgi. No i instrukcje takie jak w zwykłej wersji DVD, nie?
Te są cieniutkie, nie wiem ile stron przypada na taką jedną.
No, po kilka tam, 16, nie?
Będzie... O.
To są takie, bo to jest wydanie zwykłe, bez pudełek, w tym ozdobnym pudełku i tym zajebistym poradnikiem, jak przejść całą grę.
Jestem... Tak. Poradnikiem.
No i plus te dodatkowe płyty. Kurde, fajna rzecz.
O, gry online.
Tak, bo to jest poradnik z gry online, no. To akurat wiedziałem o tym.
<laughs> Okej.
To akurat o tym wiedziałem. Fajna rzecz, podoba mi się.
Stan jest bardzo ładny tylko.
No, praktycznie jak nowe. A nie kosztowało jakoś mega dużo. Jedynie to pudełko mi się nie podoba, bo trzymanie w tym płyty jest takie trochę hardkorowe. Szczerze mówiąc, to tak płyta na płycie leży. Trochę to takie mało pomysłowe.
To jest chyba największy... Tak, chyba to jest taki największy minus tej paczki.
No.
I też...
Jednak wolałbym mieć no, pudełka normalne, nie?
Mhm. Jakieś... No. Albo chociażby, wiesz co, szczerze mówiąc, nawet koperty po prostu do tych płyt.
No, ja sobie je w ogóle chyba wsadzę w koperty.
Bo wiecie co, bo to też jest obawa o to, czy te płyty się po prostu nie zniszczą.
No.
Będąc, no leżąc w taki sposób, nie?
No jest wszystko. Są trzy płyty z grą plus bonus DVD. Zajebista sprawa, fajna rzecz.
Nie, jakby to jest mega na plus. To jest mega na plus.
Fajna rzecz. Ładnie to wygląda przede wszystkim, fajnie się prezentuje. Gdzie my to kurwa położymy, to nie wiem.
Dokładnie. <laughs> Mati, po co komu komody w pokoju?
I ja słyszałem ogólnie, że ty, Hektor, nie grałeś nigdy w Prince of Persia. Więc w zamian za to, że dostaliśmy od ciebie Prince of Persia, limitowana edycja kolekcjonerska,
To myśmy chcieli ci coś sprezentować.
to ci damy Prince of Persia trylogia z premium diskiem.
Tylko wyślę ci to w przyszłym tygodniu dopiero, bo w tym tygodniu już nie dam, ale dostaniesz te dwie gry. Ja je ogrywałem na streamie, płyty działają, więc powinno być wszystko git. Dobra, zobaczmy bonus.
Zobaczmy.
Zobaczmy bonus. Co tu pisze? Witam serdecznie Was, w szczególności witam wszystkich oglądających. Postanowiłem dorzucić się pewnym bonusem, ponieważ Wasza paczka okazała się być dwa razy większa niż przypuszczałem. Bonus ten jest w formie podziękowania. Tworząc ten bonus, postanowiłem wrócić do dawnego hobby i zrobiłem dla Was coś, co może Wam się spodobać i to bardzo. I dorzuciłem bonusową grę z fajnym upominkiem oraz coś do czytania. PS. Płyty wszystkie działają, zostały przedczyszczone. Sówki od Moni bardzo się przydały do przygotowywania Wam niespodzianki. Okej.
Okej. Powiem szczerze, nie mam pojęcia, co to może być.
Jedno jest duże, a drugie jest małe. Gra to już się spodziewam, co to jest za gra, bo pytał mi się o jedną rzecz.
Jedno duże, drugie małe, jak my.
Pytał mi się o jedną rzecz, więc spodziewam się, co to może być.
Okej.
Wiedziałem. Just, szybcy i gniewni.
Mówiliśmy o tym, Hektor, totalnie o tym rozmawialiśmy z Iwanem. O? Co to?
Magnesy.
O!
Monika i Mateusz. <laughs> Zajebiste, dzięki.
Ale fajnie! Jakie to są urocze!
Super. Mamy Justa. Mamy magnesiki.
Są tu napisy jeszcze w ogóle. Monika kreatywna, szalona, Mateusz dobrze wychowany, sympatyczny.
To by się akurat zgadzało.
Ale fajnie.
Jezu, co to jest?
Co to?
O kurde. Moni się spodoba. Ja nie jestem fanem superbohaterów, ale Moni się spodoba w ciul.
O, to jest zajebiste.
To są komiksy, tak?
Wielka kolekcja komiksów Marvela. Tej...
Ja pierdzielę.
Ja! Ale zajebiste.
Nie no, teraz to mnie rozwaliłeś mięśnie czoła, powiem ci szczerze.
Ale zajebiste.
Spider-Man i X-Meni.
I X-Meni. Ja uwielbiam X-Menów.
No właśnie miałem mówić, że Monia w X-Menów ostro. Ale super. Aż kurde, aż sobie sam chyba siądę i przeczytam to kiedyś.
Ale to jest piękne wydanie.
Bo akurat komiksy za dzieciaka czytałem, ale teraz zbytnio nie zbieram.
Ale...
Nie no, paka jest dopakowana, szczerze mówiąc.
Ja.
Dziękujemy ci serdecznie, szczególnie za bonus, bo bonus jest wartościowy. Nie to co nasz bonus. Twój jest naprawdę bonus BGC i to taki dojebany bonus BGC.
No, to następnym razem trzeba ten. To teraz jak wyślemy ci to.
Ale to ci wysyłam, to ci wysyłam. To ci wysyłam, autentycznie.
I w dodatku ci, nie wiem, wyślemy jakiegoś psa. <laughs> Albo coś.
Tak, dokładnie. Dobra, to tam będzie widać Energika.
Bo oglądaliśmy jego filmik, jeszcze leżąc.
Tak. I niedawno wstałem, więc mogę wyglądać jak gówno.
Ja jestem w szlafroku jeszcze nawet.
Więc nara. Dzięki, dzięki kurwa Hektor.
Pa. Strasznie ci dziękujemy.
Kawał paki odwaliłeś, naprawdę, zajebiście.
Dokładnie. Także dzięki wielkie i pozdrawiamy Ciebie oraz wszystkich oglądających. Dziękujemy i pa!